Podpisujemy kolejną umowę. Jesteśmy bardzo wdzięczni, że dzięki właśnie zabiegom pana prezydenta ta umowa została, cała procedura w celu podpisania tej umowy została sprawnie przeprowadzona. Tak jak pan prezydent powiedział, chcieliśmy zrobić prezent na święta, nie udało się przed świętami. Spotykamy się przed Nowym Rokiem, czyli wchodząc w nowy rok, kibice mogą być pewni, że klub jest stabilny i szykuje się do kolejnego sezonu.
Kwota to jest 2,5 miliona złotych, bezpośrednio przeznaczona na sport zawodowy. Jak klub będzie potrzebował, myślę, że będziemy rozważali dalsze możliwości wsparcia. Wspieramy również rozwój szkółki, ale to pewnie też spotkamy się, podpisując kolejną umowę w tym zakresie. Ta opiewa na 2,5 miliona złotych, tak aby klub mógł spokojnie przygotować się do sezonu. I myślę, że to jest ważne, istotne, aby ta stabilizacja była, stąd chcieliśmy, aby jak najszybciej pieniądze wpłynęły do klubu.